Cześć, witajcie, jestem Pasiasty, witam was na moim klockowym kanale. Dzisiaj drugi odcinek z serii robienia tier list z minifigurek. Bierzemy sobie drugą serię, więc znowu jesteśmy w klimatach OG, starodawna seria. Mam tutaj parę zdjęć pomocniczych i będziemy sobie wspólnie oglądać i wybierać, która z tych figurek po prostu jest najlepsza. Ja też na nie specjalnie wcześniej nie patrzyłem, więc teraz wspólnie możemy zadecydować. Oczywiście tutaj jest tier lista, czyli najwyższa ranga to najlepsza, S, A, B, C, D i D jest najgorsza. Będziemy tutaj sobie umieszczać figurki i patrzeć, co nam z tego wyjdzie. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i przechodzimy do pierwszej postaci, czyli takiego oto gościa, Meksykanina. Tutaj mamy go lepiej pokazanego. Ma superową czapkę, fajną taką chustę, to jest też materiałowy element. Tutaj jest jako pozycja pierwsza, marakasy, <laughs> więc fajnie, fajnie to wygląda. Mega ogólnie mi się podoba ta figurka. Oczywiście zastosowanie może być ciężko w jakiś logiczny sposób, ale podoba mi się. Też tutaj są ciekawe elementy, ta czapka naprawdę jest super, więc od razu wrzucimy go sobie na A. Oczywiście może się potem zdarzyć tak, że będziemy przerzucać te pozycje, tak żeby końcowo wybrać najbardziej uczciwą listę. O, ale następna figurka, Gladiator. Oj, to jest dobra figurka, to jest jedna. Dobra, pokażcie mi go tutaj. Może będziemy tutaj mieli po kolei ich? Chyba tak. Druga pozycja. Wow, koleś wygląda prosto jak z filmu właśnie Gladiator albo 300, taki Spartanin, grecki tutaj z klatą mega umieśnioną, hełm z piórami. Czy tutaj jest? O, tutaj jest z przodu. Oczywiście tutaj Dzida, on wygląda mega fajnie i mega mi się podoba. Ta Dzida to w ogóle jest jeden element, jak dobrze widzę? Albo dwa? Ale to jest coś jakby spersonalizowane. Nie wygląda to jak taki zwykły kij. Dobra, i peleryna. Kolorystycznie też bardzo mi się podoba. Ta tarcza szczerze mogłaby być ciekawsza, bo to takie jak pokrywa od śmieci szczerze, ale podoba mi się bardzo. I jego wrzucam na eskę. Myślę, że się ze mną zgodzicie. Koniecznie w komentarzu napiszcie swoją listę, jak wy byście to dali, a ja kontynuuję moją pracę. Tutaj jakiś... Co to jest? Cyrkowiec? Ej, w poprzedniej serii, w poprzednim odcinku był mega, mega podobny koleś. Tylko tam był cały czarny, taki magik, jakby iluzjonista. A tutaj mamy cyrkowca, tak bym powiedział, z biczem białym, czarna czapka, czerwona koszula. Nie no, wygląda tragicznie, no mi się nie podoba kompletnie. Oczywiście powinniśmy patrzeć tu też na zastosowanie, a zastosowania tu nie widzę. W tych nowszych seriach jakoś to lepiej wygląda, bo tam są te elementy, co też da się z nich coś zrobić. A z tego gościa, no to co, możemy zabrać tą kurteczkę, ale ona też z muchą. Nie, nie, daję go na C, dobra, niech tu sobie będzie. Wow, i potem jest wiedźma. Czarownica wiedźma. I już widzę, że jest super. Gdzie on jest? Tu. Tutaj to zdjęcie jest trochę ciemne, ale ma miotłę. Oczywiście ten element nóżek taki jak od sukienki. To jest fajne. Czapka od wiedźmy i zielona twarz, to jest w ogóle bardzo ciekawe.
W serii Dungeons and Dragons, tej nowszej, też jest taka czarownica, tylko tam jest taka czarodziejka jakby bardziej pozytywna, a to jest taka wiedźma prosto jak z jakiejś przerażającej bajki. I myślę, że jest to spoko figurka. Ona ma zastosowanie dość dobre, bo w wielu, nie wiem, seriach, jakichś makietkach można by użyć takiej postaci, więc damy ją też wysoko. Czy jest aż tak dobra jak ten gladiator? Nie, ale z drugiej strony jest trochę lepsza od tego Meksykanina. To co, na razie chyba tak. Tak musimy ich przerzucić, ale ten Meksykanin tak już, szczerze dałem go wyżej i zobaczymy, jak potoczy się to dalej. Okej, następna postać, wampir. O, jaką on ma ładną tą pelerynę. Ja cię kręcę, dwuczęściowa, jeszcze z tymi wcięciami, to nie jest taka gładka, jak było w tym gościu. Ej, to jest mega spoko. Ten wampir jeszcze z nietoperkiem. No w zasadzie jest to po prostu zwyczajny wampir. Nie ma printów na nóżkach, ale to też jest stara seria, więc nic dziwnego, ale bardzo podoba mi się też twarz. I ona jest super. Ciekawe, czy ma drugi nadruk głowy. Pewnie tak. Chociaż jak nie ma, to też nic się nie dzieje. Dwuczęściowa peleryna robi robotę i mega mi się podoba. Daję go na S i nie ma tu... Ej, dobra, mega mocna jest ta seria. Cieszę się. Chociaż dalej jak patrzę, to są jakieś gorsze te figurki. I na przykład tak jak następny koleś. Niby policjant, niby koleś z helikoptera. Co to jest? Kajdanki. No na pewno to jest policjant. Ale ma tą czapkę i okulary takie właśnie jak jakiś helikopter. Coś tego typu. No policjantów to my mamy już w Lego City i nie chcemy ich wydropić przecież jak kupujemy taką serię. Mając do wydropienia wampira. No dajcie ludzie spokój. To co to jest? Nie, nie, nie. Ja go daję na najniższą. I nie ma tutaj nic innego do powiedzenia ten koleś. I następny koleś, jest bardzo często o tej postaci wspominam. Patrzcie, z Monster Fighters, o, dokładnie ten ziomek, już wam pokażę. Ten koleś jest identyczny, ja go mam, ten zestaw miałem. Ten koleś jest identyczny do tego. Patrzcie, szare ciuchy, ta sama twarz, czy to jest bardzo, bardzo podobna. I ta czapka, ja się kręcę, koleś jest identyczny, a Monster Fighters chyba wyszło trochę później. No nie wiem, ale z lupą taki poszukiwacz. Taki mid. Mid, damy go na... No niby cena wychodzi tu na mid. Może tutaj być obok tego gościa. Myślę, że to jest dobre dla niego miejsce, ale nie podoba mi się za bardzo. O! Ale następna postać już by mi się podobała, <laughs> gdyby nie ta twarz. Co tu się stało? Patrzcie, ten jak wygląda fajnie, jak ten wygląda fajnie, ten, ten. A tutaj coś tu się rozjechało z tą twarzą już. Coś im damskie twarze chyba jeszcze wtedy nie wychodziły. Bo cała postać jak najbardziej spoko. Na każdą plażę można wepchnąć, na każdy basen. Użyteczna figurka, jeszcze z tym elementem takim bojką, czy no taką do pływania pomocniczą. To jest pożyteczne.
Blond włosy, no taka dziewczyna w stroju kąpielowym. Fajnie, ale coś ta twarz mi tu jakoś, przynajmniej może na tym zdjęciu to tylko tak kiepsko wygląda. Damy ją na razie tu. Tak, to będzie to miejsce. Mam nadzieję, że Meksykana przerzucimy wyżej. Już go przerzućmy, dobra, nie będziemy. Bardzo, bardzo go lubiłem. Mim. I ma aż bardzo dużo twarzy. A no tak, bo to jest logiczne. Bo on tylko pokazuje, a mówić nie może. Bardzo fajnie. Cały utrzymany w szaro-czarnej, szaro-biało-czarnej kolorystyce. Podoba mi się, fajna, ciekawa czapka. To też takie można jakby do jakichś więziennych więźniów zastosować tą koszulę, spodnie, spoko. Wrzucimy go chyba tutaj. Niech będzie. Bardzo mi pasuje. Albo nawet z możliwością pójścia wyżej, ale te tutaj są mocne też figurki. Dobra, zobaczymy dalej. To co? Kolejny będzie... To znowu to jest pływak? Co to? Nie, to jest siłowni koleś. On ma też jakąś mega dziwną twarz. To na tym zdjęciu tylko tak wygląda, czy wszyscy są jacyś dziwni? Z zielonym i z hantlem. Fajny jest ten hantelek i to dość potężny. Włosy ma klasyczne, strój zielony. No dobra, no ale jak często używamy postaci, która jest ziomeczkiem z siłowni. Damy go tu. Damy go tutaj, ale... No, niech tak będzie. I następna różowa pani, wokalistka śpiewająca. Ona wygląda super. Jak się nie mylę, ale ma czaderskie włosy. Te włosy, które ona ma, są mega super. Bardzo je lubię. Spoko kolor. Taki, no, ja się na kolorach nie znam włosów, ale coś pomiędzy blondem, rudym i... A, nie wiem, dobra. Po prostu są mega ładne i ten krój jest super. I już dla mnie ma mega plus. I cały różowy outfit wokalistki mega, moim zdaniem spoko. I ma dużo ładniejszą twarz niż ta tutaj. Ej, fajna jest ta figurka, bardzo mi się podoba. I damy ją do tieru A i wtedy wiedźmę przerzucimy wyżej tak naprawdę. No tak musimy zrobić, ale dobra, te figurki z góry są naprawdę, naprawdę super. One mi się mega podobają. Dobra. Narciarz. Ej, narciarz jest fajny. Narciarz, tak jest tutaj następny. Numer 12. Ma narty, te kijki. Co to jest ten jeden kijek? No na pewno ma więcej. Strój. Twarz takiego jakby trochę, no nie wiem, bambika. Co to jest z tą czapeczką? Ale niebieska stylistyka. Kolor jest... To zdjęcie jest słabe, o tutaj mamy narciarza. Tutaj też jest. Ciężko mi to ocenić. Fajnie. Ogólnie jest ładny, ten niebieski kolor jest super. Rzadko mamy tak ładne tutaj minifigurki. Jakby kolor mi się podoba po prostu, a sam... To co, damy go do B chyba. To jest dla niego bardzo, bardzo odpowiednie miejsce. No. Tak bym to widział. O, następny! Jakiś taki z lat 80. DJ Afro włosy. Kurde, ale fajny, ale czadowy.
I z fioletową koszulą tutaj kurteczka biała, białe spodnie, jakiś, co tu pisze? Brick Fever. Ja cię kręcę, ale fajny. Ej, on mi się podoba. Tutaj jest. Dobra, wrzucimy go... Co? Go wrzucimy chyba tutaj, do tej śpiewającej paczki. Jak najbardziej niech będzie. Okej. Dobra. Następny... Następny to jest ten koleś, jakiś mistrz karate, kung fu czy innego judo, aikido. Tutaj go mamy na przodzie. Wygląda spoko. Ma te same włosy co wampir, to jest dziwne. Złota jakaś figurka. Chyba za to, że no wygrywa jakieś konkursy takie wojownicze. Cały strój kimono może być używany w innych postaciach, też do Ninjago coś można tam pokombinować. No i co, podoba mi się, fajny. Fajny. Mało tutaj tak naprawdę akcesoriów, ta złota figurka może być trochę useless, ale wrzucimy go wyżej nad tych mimów, tych tutaj pajaców. Damy go tutaj znowu. Dobra, to jest odpowiednie miejsce. O, następny jaki przystojniak. Tutaj, <laughs> dobra, żartuję. Tutaj jest taki surfer z zarostem w samych kąpielówkach. Klata tu odkryta, włosy Lensa, chociaż wtedy jeszcze pewnie Lensa dopiero projektowali. Deska, ej, ta deska jest super, z takim nadrukiem jakby palmy, kwiatów, czadowa. Ej, mega mi się podoba ta seria, ciągle, ciągle są fajne minifigurki. Dobra, gdzie go dajemy? Tu znowu? Nie no, jest trochę gorszy od tego. Damy go tutaj. Tutaj są takie casualowe, fajne ziomeczki City, tu są słabiaki, tu są tragiczne, ale tutaj mamy mistrzostwo. I faraon. O kurde, z taką skobrowym berłem. Czapeczka faraonowa. O, to mi się podoba. Egipcjanin. On też widziałem, dużo, dużo widziałem filmików na YouTube, gdzie wykorzystują tą figurkę też z jakimiś zmianami, to można pokombinować i zrobić takie całe egipskie jakby plemiona, naród, no wiecie, o co chodzi. Dobra, to też jest dobra figurka z tą kobrą, to jest jeden element. Ta czapka, szczerze super. To co, damy go jeszcze do S. I tak by nam się końcowo prezentowała ta tier lista. Mega mocna seria, nie? Ja się nie spodziewałem, że druga to jest takie już super coś. Kurde, dobra. Fajnie nam to wyszło. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. <laughs> Próbowałem się trochę streścić, bo ostatni odcinek był lekko za długi. Aha, jeszcze tak odpowiadając, pojawił się komentarz, że odgapiam od Rywka. Ja wcześniej nie wiedziałem w ogóle o takim kanale, ale sprawdziłem sobie, rzeczywiście nagrywa również tier listy. Ja tak wpadłem na taki pomysł z tymi tier listami. No, wiecie, to nie jest... To jest taki podstawowy pomysł na serię i myślę, że na YouTubie było już bardzo, bardzo dużo takich tego typu filmików, ale ważne jest, że każdy dodaje coś od siebie i robi swoją tier listę i swoją interpretację tych figurek, dlatego nie uważam, żeby to już był temat wyczerpany. Jak chcecie, obejrzyjcie również u niego, u mnie. Dziękuję za oglądanie i do następnego. Cześć!